Już jestem w tej strefie takiej, gdzie czekam na odloty, więc powiem wam, że chyba wszystko poszło git. A ja w ogóle mam teraz przesiadkę zaraz we Frankfurcie na godzinę 5. Ja nigdy nie miałam, wiecie, międzylądowania jeszcze z tak krótkim czasem. Ja byłam tak zestresowana, tak zestresowana, że na dzień wcześniej kupiłam sobie busa właśnie do Frankfurtu, żeby mieć pewność, że trafię na ten lot, nie? Że się nie spóźnię. No ale <clears throat> nie spakowałam się, nawet nie pomyślałam, żeby coś wziąć czy nie wziąć. No tak jak wam mówiłam, wszystko na ostatnią chwilę, więc w sumie nie zdążyłam i stwierdziłam, dobra, co ma być, to będzie, los jest losem i przeznaczenie się nie oszuka, jak tam mam być, to tam będę. Robimy test łóżko! Och, pewnie zastanawiacie się, co tu robię. Słuchajcie, ja sama się zastanawiam, co tu robię, bo sytuacja jest niebanalna, nieprzeciętna. Godzinna przesiadka, którą miałam mieć, nie pykła, bo lot się spóźnił 40 minut, dlatego 40 minut przyleciał później na lotnisko we Frankfurcie, a że lotnisko we Frankfurcie jest największym w całych Niemczech, no to biegłam jak porąbana po tych terminalach. Poznałam taką Martę, więc byłyśmy w dwie w tej samej sytuacji, tak biegałyśmy. No i zamknęli nam bramkę, nie wpuścili nas na lot. I nie poleciałyśmy lotem i jesteśmy w hotelu, który zapewniła nam firma, bo to było z ich winy, więc pamiętajcie jedno, jeżeli kiedykolwiek pójdziecie na odprawę i przez opóźniony lot bądź z winy tej firmy, od której leciliście, oni muszą Wam zapewnić hotel, muszą Wam przebukować lot, muszą Wam zapewnić wyżywienie i w ogóle, więc nie będziecie w takiej czarnym wiecie. Powinnam już być od 5 godzin w jednym locie, ale no cóż, takie życie jak i rap, coś się jest, a potem tego nie ma. No i tyle. Noc nieprzespana, wyglądam jak wyglądam, widzicie jak wyglądam. Lekcja życia, nie jedzcie nic w hotelowych restauracjach. Jeżeli chcecie spędzać całą noc na toalecie i nad toaletą, za jakieś 4 godziny, niecałe, mam lot 12-godzinny, także tutaj potrzebuję powodzenia. Bo czuję, że zaraz to ja upadnę i nie wstanę. Porażka.
Siemaneczko, słuchajcie, zaczynamy parę krótkich vlogów, gdzie jestem, znajduję się na Hollywood, bo w Hollywood sobie teraz zamieszkałam przez najbliższy czas i pokażę Wam trochę życia Los Angeles i trochę jak to wygląda, jak to nie wygląda, co warto i czego nie warto. Aktualnie znajdujemy się na Walk of Fame, czyli takiej bardzo popularnej ulicy, gdzie macie te gwiazdy Z ludźmi, w sensie z imionami, z nazwiskami jakichś tam zasłużonych artystów. No i popatrzcie, teraz tak, trafiliśmy akurat na, jak to się nazywa, premierę filmu albo jakiś festiwal filmowy. Jeżeli zawsze się zastanawialiście, jak wyglądają czerwone dywany, to właśnie wygląda tak, że tutaj zrobili wspaniałe przejście dla pieszych, tak, bardzo bezpieczne miejsce dla pieszych, miejsce dla pieszych. Jesteśmy na bardzo ruchliwej ulicy. Bardzo ruchliwej ulicy. <laughs> A lot of cars around. <laughs> May I for a second? Tutaj macie budynki, pełno budynków, jest wszystko. Wszystko. David jest David. Okej. Okej, David. Okej. No i popatrzcie teraz tak. Tam, this black one. To macie przejścia. Macie przejście, że jak przechodzą sobie ludzie, to sprawdzają, czy macie noże, nie noże i czy jakieś niebezpieczne rzeczy. Tutaj macie te gwiazdy zasłużone na chodniku Walk of Fame, a tutaj macie czerwone dywany, gdzie są gwiazdy i pozują gwiazdy. Tam, gdzie widzicie właśnie światła, to stoją zazwyczaj paparazzi, a tu, gdzie jest czerwony dywan, no to idą sobie gwiazdy. Więc ogólnie tak to wygląda, że możecie sobie po środku normalnie ulicy tak iść i mieć wyrąbane, bo jesteśmy w Hollywood, więc ogólnie to sobie robicie co chcecie, kiedy chcecie i z kim chcecie. Ba. Da.
Oh, AFI Film Fest.
Tak? Yeah? W ogóle to, co jest tutaj, to się nazywa Teatr Chiński, rzecz, która teoretycznie jest zawsze na liście, musicie do zobaczenia w Los Angeles. Znajduje się on, znaczy nie, za nim znajduje się ten Dolby Theatre, gdzie się odbywają Oscary co roku. No i ogólnie, moi drodzy, chodzi o to, że w tym teatrze macie odciski dłoni na przykład i stóp, jakiś tam 200 gwiazd i na ścianie tego jest jedna jedyna gwiazda, która nie jest położona na chodniku, tylko na ścianie pionowo i się znajduje ona, to jest gwiazda Mameda, bo on powiedział, że on nie chce, żeby ktokolwiek deptał po jego gwieździe.
You from Boston? Yeah, man. Respect, all right?
Okay.
Yes, sir.
Okay, man, I got it.
Thank you.
<laughs> 851 wyświetleń, to tyle, ile ja będę miała na moich vlogach, jak będę dalej tak pracowała, czyli no, tak jak właśnie pracuję raz na ruski rok. Z wami będę ja tutaj, Kate Sparrow, yo!
Just made a killing in the drought. Broke nigga in the crowd.
Ej, wiecie, że w środku tego miejsca, czyli w Dolby Teatrze, nie wolno używać profesjonalnej kamery ogólnie, ale my jeszcze nie jesteśmy w środku teatru, bo jak wchodzicie do teatru, to jeszcze macie kawiarenki, sklepy, jakieś inne rzeczy, także luz, blues, arbuz, ale nie używajcie, nie? Tylko telefony można. Znaczy, who cares? Idę do góry w różowych spodniach. Nikt na świecie nie ma tak różowych spodni jak ja. Są całe nie z lumpeksu niestety, ulala. Gdzie ja jestem? Jestem tu, gdzie jest świat. Na, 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 na. No. Wyczyścić i mówi, co się stało? A ja krzyczę na pół Hollywood. Kupa, kupa, kupa. I chyba to nie jest nic najnormalniejszego, co powinnam krzyczeć. Tam mamy znak Hollywood, ale kto się w ogóle przejmuje znakiem Hollywood? Najważniejsze jest to, co macie w sercu. Oh my gosh, the Hollywood. Tutaj jeszcze możemy poczuć się trochę jak w ogóle w Meksyku, bo tutaj Meksykanie sprzedają normalnie owoce tak, jak robi się to w Meksyku, bo tutaj jest bardzo duże community meksykańskie. No i ogólnie jest to na tych gwiazdach sław. A macie tutaj ogólnie około 2600 sław i co roku może być ich więcej, bo co roku dodają sławne osoby. I ta w ogóle droga tu się ciągnie 2 kilometry w jedną stronę i po drugiej stronie chodnika, więc ogólnie jest to bardzo duże i ludzie chcą ogólnie przychodzić i to oglądać, ale dla mnie to takie jest trochę takie ten deptak, jak w Międzyzdrojach macie, nie? Fajnie, że są gwiazdy. A, ale w ogóle macie tutaj fikcyjne też gwiazdy, jak na przykład Shreka, więc to jest akurat fajne. Ogólnie w ogóle na tym Walk of Fame to się wszystko dzieje, cały czas coś się dzieje. Wy się w ogóle tutaj nie znudzicie, nie? Tu cały czas coś się dzieje, cały czas. Jak macie Halloween, to dziewczyny twerkują z gołą dupą na środku chodnika i każdy jest szczęśliwy i każdy w ogóle robi co chce, bo sobie możecie robić co chce. Na przykład tutaj pan ma balony i sobie strzela z balonów, nie? No, także grunt, żebyście byli szczęśliwi i w ogóle usatysfakcjonowani i wszystko jest gitara siema, w ogóle najlepiej na świecie. No.
Jezus jest życiem. Nie żebym się naśmiewała z czyjejś religii, ale tak chodzą sobie czasami, nie? Tutaj ktoś mówi o Jezusie i trzeba się nawracać, a tutaj pan mówi, że mięso jest morderstwem. Także można robić, co chcecie, nie? A w ogóle to tutaj jak macie, to macie bardzo dużą community, nie właśnie chrześcijan, ani nic takiego, ale w Los Angeles główną religią jest scjentologia i macie niedaleko kościół scjentologii i w sumie to wam pokażę go. Sorry. <laughs> I think he's not happy at all. <laughs> Well. Pytanie, jeżeli pewnie nigdy się nie zastanawialiście, jak się przechodzi w LA na ulicę. Ogólnie jak chcecie. Tak, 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 tak. No i ogólnie się nie martwcie, bo tu możecie przechodzić, jak chcecie. Luz plus orzeszki z karmelem, nie? Kurde, każdy się drze. Jesus saves from hell. O matko. Ale ciężko. Ciężko. Please, please, please record this woman. Please. This is amazing what she's doing in her life. I love it. I love it. I love it. Really. Tutaj szczerze nie wiem, o co chodzi, no bo wiadomo, to chodzi o wylądowanie na Księżycu pierwszych ludzi i oni mają w ogóle, to nie jest nawet gwiazda, to jest <gasps> księżyc! This is a moon! That's why! Rozumiesz mnie? Do you understand me, David?
Yeah.
Yeah, I got it right now. No, słuchajcie, w ogóle tu jest taka śmieszna akcja, no bo wiadomo, oni pojechali na Księżyc i wylądowali. Oni mają w ogóle tutaj statuetkę telewizji, bo to jest telewizja. Tutaj macie w ogóle, to jest dla ludzi muzyki, jak widzicie takie coś to jest dla muzyki, a jak widzicie takie coś, no to właśnie telewizja, a to jest oznaczenie filmowe. Jeszcze są jakieś, ale to może znajdziemy. Super sprawa, bardzo mi się podoba, że w dobie tych wszystkich artystów oni dodali normalnie ziomeczków, chociaż wiadomo, że są sprzeczne sprawy, jeżeli chodzi o wylądowanie na Księżycu, ale uznajmy, że faktycznie wylądowali. Uznajmy, że jebać Rosję. Oj, kto to powiedział? <laughs> Ten sklep jest niesamowity. Jest ogromny, macie płyty winylowe i płyty CD. Znajduje się właśnie na tej drodze Alei Gwiazd. I normalnie w ogóle jest tak pięknie wszystko oznaczone, że to jest jakaś... Ja pierdzielę. On jest ogromny. Macie multum plakatów. I macie płyty winylowe, i macie jakieś pierdolniczki z śpiewakami, muzykami, innymi rzeczami. No kosmos! Boże kochany, jak ja zobaczyłam ten sklep, od razu chciałam tu przyjść. No, tak. Byłam tutaj. I've been here.
You've been there.
Aha. This is in London. Very bad memories, but I've been here.
Check, check.
What are you talking about? Proszę bardzo, to był bardzo piękny sklep. Jak możecie w ogóle zauważyć, tam jest znak Love Through Music, ale widzę, że David ma mnie w dupie. Albo nie rozumie polskiego, ale że Maciek gra sobie zaraz obok na gitarze. Znaczy zaczyna grać dopiero. No możecie kupić wszystko, zakochałam się, spędziliśmy tą godzinę. Pięknie. Wspaniale. Rewelacyjnie.
Or step closer. Or this much space. This much space.
I got it.
This much.
Ciekawa sprawa, bo oni zawsze mają jakieś tam specjalne dni, nie? I swoje te. Ale to, co jest w Ameryce, jak się kiedyś zastanowicie, dlaczego Amerykanie dają ogólnie napiwki, bo napiwki tutaj jest normalna rzecz, bo ziomeczki, którzy pracują gdzieś tam w restauracji, to oni dostają wypłaty z napiwków, więc zawsze musisz dać albo 10, albo 15, albo 25%, albo ileś i to ty wybierasz. A ogólnie jak nie dasz im napiwku, to oni was mogą nie obsłużyć, no bo nikt im za to nie płaci, jeżeli wam obsłużą lub nie obsłużą. No i minimalna to jest zazwyczaj 10%, nie? Ale jak będziesz tak szedł i dawać cały czas 10% im, to oni powiedzą, nie, basta, nie będziemy cię obsługiwać, bo 10% to za mało. Także my za nasz specjał zapłaciliśmy 12,99 plus 1,23, bo 10% na piwku. Takie jest sytuacje w Ameryce, więc zawsze miejcie to na uwadze, że jak kiedykolwiek, gdziekolwiek będziecie szli, cokolwiek kupowali i jedli, czy cokolwiek, cokolwiek, gdziekolwiek, zawsze doliczajcie napiwek minimum 10%, ale zazwyczaj to jest 15% ogólnie. No, a jak dajesz już 25 albo więcej, to jest, że kozak jesteś, jesteś kozak nad kozakami. How it looks like. Uła. Wegetariańska. O Boże, idę po szynkę.
Nie śmiecimy, dbamy o naturę, przyrodę i w ogóle tak jak dbają w Kalifornii o naturę, bo legalizują marihuanę. <laughs> Nie wiem, jak mnie widać, nawet nie wiem, czy jestem wyraźna, ale jesteśmy w metro, bo komuś się nie chce iść 20 minut, tylko trzeba zajechać. Dobra, nieważne. Jesteśmy w metrze i nie wiem, czy mnie widać dobrze, czy mnie nie widać, ale to nie jest ważne, bo to, co wam chcę pokazać, to jest... Patrzcie na ten sufit! Wow! A tutaj macie takie... Wow, gwiazdy! Wow! I taki sufit! No, filmowo. A jak? A i w ogóle nie ma tu ludzi, jakby tak to metro w Nowym Los Angeles, gdzie tam ja jestem, to w ogóle nie działa. Dużo jest bezdomnych i w sumie metro jest dla biednych ludzi tutaj. Dlatego nie jeżdżą ludzie. A jak już ktoś jest, to na nockę, bo metro to jest jedyna rzecz ciepła, w której mogą sobie na luzie spać ludzie. Ej, patrzcie jeszcze tam. To też wszystko jest z tych zrobione? Jeszcze palemki. Super, fajnie wygląda, fajnie, fajnie. Naprawdę fajnie. No i znowu jesteśmy w tym gównie usłanym gwiazdami. O, nagrywasz. Ale jest takie super! Uhu, takie fajne. Wiecie, co jest naprawdę fajne w tym LA? Że każdy ma wyrąbane i praktycznie każdy jest tutaj na jakichś narkotykach. Naprawdę. Okej, jak widzicie, to czerwone auto tam, to Porsche, to ziomki się stanęli w ogóle i mówią 10 dolców za zrobienie zdjęcia w aucie. No, chyba coś nie tak. Proszę bardzo, jak chcecie sobie zrobić właśnie w tym aucie 10 dolców kosztowało zdjęcie. Tutaj już policja stoi, zamknęli ulicę, no bo ta premiera tam jest. Znaczy będzie zaraz.